Cześć, tutaj Oliwia i dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić pierwszym odcinkiem z nowej serii, w której będę opowiadać o swoich ulubionych książkach z danego gatunku. No i długo myślałam nad tym, od jakiego zacząć, ale w końcu zdecydowałam się na romanse, ponieważ jest to w sumie gatunek dosyć bliski mojemu sercu. Myślę, że ci, którzy oglądają mnie od jakiegoś czasu, zdają sobie sprawę, że dobry romans to dla mnie sama przyjemność i myślę, że dosyć często sięgam po ten gatunek. Myślę, że jest takie kilka kryteriów, które muszą zostać spełnione, żeby dany romans mi się spodobał. I przede wszystkim jest to naturalność. Ja bardzo nie lubię romansów, które są przyspieszone, w których bohaterowie, nie wiem, już po 50 stronach mówią sobie, jak bardzo się kochają. Mnie to troszeczkę odrzuca, dlatego że ja lubię, żeby ta miłość była taka rzeczywista i może są pary, które po tygodniu czy półtora bycia razem mówią sobie, że się kochają, no ale ja nie należę do takich osób i nie takie mam doświadczenia, więc po prostu nie tego szukam w książkach. Ważne jest też dla mnie, żebym polubiła się z bohaterami, bo tak naprawdę romanse stoją swoimi postaciami i gdyby nie one, to te książki byłyby całkiem nudne, więc jeśli główne postaci mi nie podejdą, to raczej książka mi się nie spodoba, nawet jeśli ma super postacie drugo- czy tam trzecioplanowe. A jeśli chodzi o fabułę, to jeśli dwa pierwsze warunki są spełnione, to już mi naprawdę obojętnie, jakie tło ma ten romans, po prostu chętnie przyjmę wszystko. Jeśli Wy macie polecenia jakichś romansów, które właśnie wpasowują się w te moje kryteria, to dajcie znać w komentarzu, bo ja zawsze chętnie sięgam po takie książki. Książki, które dzisiaj przygotowałam, podzieliłam na dwie kategorie i jedna to są takie must reads dla każdej osoby, która lubi romanse albo która chce się wkręcić w ten gatunek, a druga część książek to są takie historie, które mi się spodobały, ale nie uważam, że są jakoś super wybitne i one są już takie bardziej takim smaczkiem dla osób, które po prostu lubią ten gatunek i chcą sobie przeczytać coś przyjemnego. Najpierw chciałabym Wam przedstawić Współlokatorów Beth O'Leary. Jest to powieść o Tiffy i Leonie, którzy mieszkają w jednym mieszkaniu, w którym, słuchajcie, dzielą łóżko. Działa to na takiej zasadzie, że Leon bardzo często pracuje na nocne zmiany, więc on łóżko zajmuje w dzień i sobie je odsypia, a Tiffy ma taką regularną pracę dniową, więc w mieszkaniu jest wieczorami. I tak naprawdę oni się w ogóle nie spotykają, a zaczynają się zaznajamiać ze sobą dzięki karteczkom, które zostawiają sobie w domu. Po pierwsze, myślę, że jest to całkiem nietypowy pomysł na romans. W końcu rozwinięcie relacji między postaciami, które się nie widzą, myślę, że jest dosyć trudne do napisania, jednak Beth O'Leary się to zdecydowanie udało. Ja uwielbiam Tiffy i Leona, szczególnie dlatego, że Obydwie postaci są do mnie bardzo podobne. Tiffy jest energiczna, otwarta i ja myślę, że też jestem taką osobą, ale z drugiej strony mam w sobie troszeczkę Leona, który bardzo lubi żyć według swojego planu i duże, albo w sumie nawet nie tylko duże, te mniejsze zmiany też go przerażają i zawsze musi się tak do tego przyzwyczaić i sobie wszystko w głowie poukładać. Również ta książka porusza inne ważne tematy, takie jak toksyczne związki, to jak one wpływają na człowieka, czy niesprawiedliwość prawa, która dotyczy brata Leona. Ja w ogóle też uwielbiałam postać jego brata i mogłabym nawet przeczytać książkę o samym nim. A żeby tutaj nie mówić tylko o samych pozytywach, to z tego co pamiętam, to rozdziały z punktu widzenia Leona były bardzo dziwnie napisane, takie jakby troszeczkę jak scenariusz w jakimś dramacie, dlatego że gdy postacie mówiły, to było na przykład ja dwukropek, Holly dwukropek. Ja na początku zastanawiałam się, czy to są jakieś takie pisane wiadomości, czy coś, ale nie, po prostu to były normalne rozmowy i nie wiem, czemu autorka zdecydowała się na coś takiego, bo jestem przekonana, że zmyliło to nie tylko mnie, a większość czytelników. Jak jesteśmy też już przy temacie uroczych romansów, to muszę Wam polecić Ty i cała reszta, o którym trąbię, myślę, że już od ostatniego miesiąca albo nawet dwóch, bo to jest naprawdę przecudowny romans z przecudownymi postaciami i w ogóle przecudownym pomysłem na fabułę, ponieważ Roni Loren opisała bohaterów, którzy nie są takimi typowymi postaciami, jako że główna bohaterka... Ojej, zapomniałam jej imienia. Holin właśnie. Główna bohaterka Holin ma zespół Tourette'a, a główny męski bohater Jasper ma ADHD i myślę, że jest to coś naprawdę nietypowego, albo przynajmniej ja po raz pierwszy czytałam o takich postaciach. Jeśli chodzi o fabułę, to dotyczy ona oczywiście Holin, która jest freelancerką i recenzuje różne wydarzenia kulturalne w Nowym Orleanie. No i jej szef postanawia, że powinna jakby rozszerzyć swoją działalność o filmy wideo. A że Holin ma właśnie zespół Tourette'a, który wiąże się z różnymi tikami, to bardzo wstydzi się rozmawiać z ludźmi, występować przed kamerą i jest to dla niej naprawdę wyjście ze swojej skorupy, które nie do końca ją przekonuje i ona chyba jednak nie jest na to gotowa. Jednak jeśli nie zacznie nagrywać tych filmów, to zostanie jakby zwolniona i straci możliwość do korzystania ze swojego, jak to się mówi, przydomka o Miss Poppy, no a dla niej to by była tragedia, to jest jakby całe jej życie, więc postanawia, że musi się przemóc. No i tutaj z pomocą przychodzi Jasper, który staje się jej takim jakby trenerem od bycia pewnym siebie. On również ma własne życiowe problemy, ale ja już tutaj o nich opowiadać nie będę, żeby nie marnować czasu, ale po prostu chodzi o to, czy Jasper i Holin po drodze rozwiążą swoje różne trudności życiowe I czy zakochają się w sobie. I ja tę książkę uwielbiam przede wszystkim za tą naturalność, o której mówiłam Wam wcześniej, ponieważ tutaj przez pierwsze chyba 150 czy 200 stron główni bohaterowie nie mają ze sobą żadnych romantycznych interakcji, a wszystko opiera się na rozwoju ich przyjaźni i tego, jak się powoli poznają, powoli wychodzą z tej swojej takiej sfery komfortu, co było dla mnie niesamowite, bo tak serio wyglądają przecież prawdziwe związki i nie tylko w sumie związki romantyczne, ale też relacje właśnie przyjacielskie. Dodatkowo, jak już się te sceny miłosne pojawiają, to są one napisane naprawdę dobrze, bo niestety w wielu romansach sceny erotyczne są ultra cringe'owe i ciężko się o tym czyta, a tutaj po raz kolejny użyję tego słowa, były one według mnie bardzo naturalne i może nie chcę <laughs> mówić, że czytało mi się je przyjemnie, ale nie odczuwałam takiego zażenowania podczas czytania tych scen. No i też przede wszystkim super jest to, że autorka pokazuje, że warto wychodzić ze swojej sfery komfortu, pokonywać te swoje lęki, bo to tak naprawdę jest jedyny sposób, w jaki możemy się rozwinąć, więc jeśli szukacie książki, która będzie urocza, będzie miała super głównych bohaterów, będzie naturalna, no i będzie też poruszała bardzo ważny temat, który dotyczy tak naprawdę każdego człowieka, to Ty i cała reszta Roni Loren na pewno przypadnie Wam do gustu. I też jest tutaj mnóstwo fajnych cytatów, ja bardzo żałuję, że ich nie zaznaczałam, ale może za jakiś czas zrobię sobie reread i wtedy będę je już miała. Kolejnym romansem, który również porusza bardzo ważny temat, jest Bromance pod przykrywką. To jest drugi tom z serii o klubie Bromance. To jest taki klub książki dla mężczyzn, w którym czytają oni romanse. I generalnie ja w ogóle najpierw przeczytałam drugi tom, dopiero potem sięgnęłam po pierwszy i uważam, że ten jest trochę lepszy, więc jeśli jeszcze nie czytaliście żadnego z nich, to najpierw polecałabym Wam sięgnąć po ten. To jest taka seria, w której nie musicie czytać wszystkich tomów po kolei, ponieważ one są ze sobą tylko luźno związane, jakby są w tym samym świecie, niektórzy bohaterowie się powielają, ale autorka też przypomina wydarzenia z pierwszego tomu w tym, więc na spokojnie nie musicie się bać. Możecie ten czytać. No i generalnie ta książka ma wszystko, co ja lubię, czyli przesympatycznych bohaterów, naturalność, troszeczkę schematyczności, ale ona mi tak bardzo nie przeszkadzała i tak jak powiedziałam wcześniej, poruszenie ważnego tematu. Ale zanim przejdę do tych ważnych tematów, to jeszcze króciutko o fabule. Mamy tutaj główną bohaterkę Liv, która jest cukiernikiem i pewnego razu przyłapuje swojego szefa na wykorzystywaniu seksualnym innej pracownicy, przez co zostaje wyrzucona, bo zaczyna go zastraszać, mówi, że to zgłosi i on ją wywala na bruk. No i z pomocą przychodzi jej, nie pamiętam imienia, Braden Mack, który właśnie należy do tego klubu książki.
I oni generalnie się nienawidzą, ten Braden jest takim, powiedzmy, playerem i cały czas zmienia kobiety jak rękawiczki, Liv jest bardzo nieufna, jednak jego pomoc jest jej bardzo potrzebna, a z czasem ich relacja z wrogów zamienia się w przyjaźń, no i wiadomo, też coś tam więcej. No i w końcu to, na co wszyscy czekali, czyli jakie ważne tematy porusza ta książka. Przede wszystkim mamy tutaj temat nadużyć w pracy, temat równouprawnienia oraz to, co mnie tak chyba najbardziej poruszyło, czyli wymaganie nadmiernej męskości od mężczyzn. Myślę, że to jest wszechobecne wszędzie. Mężczyźni nie mogą płakać, oni zawsze muszą wszystkich chronić, zarabiać na rodzinę, nie mogą tak naprawdę mieć żadnych emocji, muszą być jak taka skała, co jest okropne i myślę, że są już badania, które udowadniają, że to bardzo negatywnie wpływa na mężczyzn i właśnie o tym chcę też opowiedzieć nam Lyssa K. Adams. I tak naprawdę to jest taki temat ciągnący się przez wszystkie jej książki, ponieważ opowiada o klubie książki, w którym faceci czytają romanse, co dla większości może zabrzmieć absurdalnie, ale ma to pokazać, że mężczyźni również są wrażliwi, że również chcą czytać o miłości, przeżywać tą miłość, a nie być tak jak właśnie te przysłowiowe skały. I tak na sam koniec wspomnę, że tu pojawia się jeszcze bardzo fajny motyw książki w książce, ponieważ ta powieść, którą czytają właśnie w tym klubie, jakby są pokazane sceny z życia, a potem fragmenty tej powieści. I jakby autorka przenosi sceny z tej powieści do prawdziwej rzeczywistości bohaterów, czyli nie wiem, jest jakaś załóżmy w książce scena przy kominku, to potem odzwierciedla ją pomiędzy Liv a Bradenem, co mi się bardzo podobało i było takim fajnym, takim troszkę powiedzmy humorystycznym przerywnikiem tych cięższych tematów. I ostatnim z takich obowiązkowych romansów jest książka, którą w sumie nawet nie wiem, czy mogę nazwać romansem, ale powiedzmy opowiada ona o miłości i nie wiedziałabym, do jakiej innej kategorii ją wrzucić, a chodzi mi o Wszystkie nasze obietnice Colleen Hoover, który opowiada o małżeństwie posiadającym problemy z zajściem w ciążę, co bardzo negatywnie wpływa na ich relacje. Dla mnie generalnie ta książka to jest łamacz serc, ja nie jestem w stanie zliczyć, ile razy na niej płakałam, również dlatego, że bezpłodność jest jednym z największych obawów, które ja mam. Ja bardzo chciałabym mieć dużo dzieci i po prostu potrafiłam się wczuć w uczucia, potrafiłam się wczuć w tych bohaterów. Wiadomo, jakby sama jeszcze o dziecko się nie staram, więc może to nie było w takim stopniu jak u głównych postaci, jednak jakiś ten lęk w środku posiadam, potrafię sobie to wszystko wyobrazić i jest to naprawdę straszna rzeczywistość, która, tak jak Colleen Hoover w swojej książce pokazała, potrafi zniszczyć nawet najpiękniejszy związek. I też Colleen Hoover w tej książce przeplata wydarzenia z przeszłości z tymi teraźniejszymi, co moim zdaniem jeszcze bardziej wpływa na tragizm tej historii, ponieważ pokazuje nam, jak taka piękna, gorąca, pełna pożądania relacja Potrafi zamienić się w związek, w którym ludzie nawet nie mogą być blisko siebie, nie mogą na siebie patrzeć, bo potrafią tak naprawdę myśleć tylko o jednym i już nie chcą od siebie niczego więcej. Więc jeśli chcecie poczytać książkę, która opowiada o miłości w troszkę inny sposób, która na pewno wyciśnie z Was milion łez, to wszystkie nasze obietnice powinny trafić na Wasz TBR. No i na sam koniec przygotowałam sobie jeszcze trzy książeczki, o których chciałabym tak naprawdę pokrótce opowiedzieć. Pierwsza to Do wszystkich chłopców, których kochałam. Myślę, że wiele z Was kojarzy tę serię, ona ma swoje ekranizacje też na Netflixie. I mamy tutaj naprawdę uroczy, licealny romans, troszeczkę stereotypowy. Nie wiem nawet, czy opowiadać o fabule, bo wydaje mi się, że to jest już tak powszednia, o tak się chyba mówi, książka, że wszyscy wiedzą, o co w niej chodzi. Ale tak naprawdę na szybciorze mamy Larę Jean, która przez całe życie pisała listy miłosne do chłopaków, którzy się jej podobali. No i pewnego dnia ktoś te listy wysyła i dziewczyna nagle nie wie, co ma ze sobą zrobić. No i z tego wynikają różne ciekawe sytuacje związane z jej przyjacielem, czy jednym z najpopularniejszych chłopaków w szkole. Generalnie myślę, że to jest historia, która spodoba się bardziej młodszym czytelnikom. Ja widziałam też w niej dużo wad, jednak mam do niej sentyment i to była w ogóle pierwsza seria, którą przeczytałam w języku angielskim, więc myślę, że będę ją polecać zawsze. Ona ma specjalne miejsce w moim serduszku i to jest jedna w ogóle z tych serii, które uważam, że ekranizacja jest lepsza niż książki. Tam jakoś to po prostu wypadło ciekawiej, więc jeśli nie chce Wam się czytać, to po prostu polecam też obejrzeć sobie filmy. Kolejna pozycja to Jeśli jakimś cudem LJ Shen i jeśli oglądacie mnie od jakiegoś czasu, to wiecie, że LJ Shen jest moim nowym autorskim, jakby może bardziej książkowym, tak powiedzmy, odkryciem. Ja przeczytałam jej trzy książki, właśnie w tym tą, i ta zdecydowanie była z nich wszystkich najlepsza. Ona generalnie też jest autorką powieści erotycznych, jednak tutaj aż tak dużo tego seksu nie ma, więc jeśli nie lubicie takich pozycji, to tej nie musicie się obawiać. To jest książka o Rory i Malu, którzy mając tam pod, nie wiem, chyba 18 lat, spotkali się na jedną noc, powiedzmy, poczuli do siebie jakieś tam mocniejsze uczucia, ale dziewczyna musiała niestety opuścić Irlandię i przed jej wyjazdem podpisali kontrakt, że jeśli kiedykolwiek spotkają się, to rzucą po prostu wszystko, co mieli, zmienią swoje życie i wezmą razem ślub. No i jest 8 lat później, a oni nagle się spotykają, kiedy tak naprawdę życie Rory jest już całkowicie ułożone i ona kompletnie się tego nie spodziewała. Dla mnie to była bardzo emocjonalna książka, ona dotyczy tematu zdrady, kłamstwa, zatajania prawdy w dobrym celu i powiem Wam, że naprawdę te emocje z niej wylewają się litrami i czuć to praktycznie w każdym rozdziale. Oczywiście mnie ta książka pochłonęła, bo LJ Shen ma taki styl pisania, że zaczynacie jej książkę i po prostu nie chcecie jej odkładać, bo jesteście tak ciekawi, co wydarzy się dalej. Również Rory i Mal to naprawdę przyjemne postaci, mają swoje wady oczywiście, przecież nikt nie jest idealny, Jednak w tej powieści widać ich rozwój i mi się to bardzo podobało. I została mi już ostatnia książka, która z tego co wiem jest niestety dosyć ciężko dostępna w Polsce. Ja ją czytałam na Legimi, bardzo możliwe, że dalej tam jest, a egzemplarz sobie po prostu kupiłam w języku angielskim, bo ma dużo fajniejszą okładkę, ta polska jest naprawdę straszna. Mamy tutaj dosyć stereotypową młodzieżówkę, ponieważ opowiada o dziewczynie, która przeprowadza się do nowego miasta, w którym akurat mieszka jej internetowy przyjaciel i ona jakby chce go znaleźć, nie mówiąc mu, że się przeprowadziła, i na podstawie różnych tam wiadomości i wskazówek postanawia odkryć, kim on jest. No i ta książka jest troszeczkę stereotypowa i ja się na początku nastawiłam do niej dosyć negatywnie, ale z czasem okazało się, że jest to super książka, była idealna na wakacje i do pochłonięcia na raz. Ja pamiętam, jak ją czytałam, jak pracowałam jeszcze w sklepie z ciuchami i czasami były takie dni, że przez, nie wiem, 3-4 godziny nie mieliśmy żadnych klientów i ja ją pochłonęłam dosłownie na raz. Oczywiście też chcę Wam podziękować za oglądanie tego filmu i zachęcić do subskrybowania i dawania łapek w górę oraz obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. Na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!